Hej, hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem makijażowym. Zrobimy sobie lekki, świeży, promienny, ale najważniejsze szybki, ekspresowy makijaż dzienny i pobawimy się trochę nowościami, które ostatnio pojawiły się w drogeriach. Zapraszam, zaczynamy. Jedziemy z makijażem, a nowości, o których wspomniałam, to nowa linia od Rimmela Kind and Free i mamy tutaj podkład, a raczej taki nawilżająco, rozświetlająco, wyrównujący koloryt skóry tint. W skład kolekcji wchodzi również puder, który nie bazuje na talku, a na mice. I jest również korektor, a to, co pojawi się na oczach, to jedna z trzech propozycji od Bourjois, ponieważ pojawiły się w szafie nowe paletki. I kolorystyka, jak widzicie, bardzo dzienna, bardzo przyjazna, neutralna, więc tym dzisiaj się zajmiemy. Zanim przejdziemy do makijażu twarzy, to muszę wyrównać sobie brwi i troszeczkę je przyciemnić. Duo, um, nie, Brow Art Duo od um, Eveline, to jest ten pisak. I ostatnio, słuchajcie, on załatwia mi całe brwi. Korzystam tylko z tej części pisakowej i domalowuję sobie włoski tam, gdzie ich nie mam. On jest naprawdę bardzo precyzyjny i świetny jest ten kolor um, i to jest taupe. Dobrze, to zacznijmy z podkładem. I no właśnie, nie jest to tak naprawdę podkład, a wyrównujący koloryt skóry tint, czyli w założeniu coś lżejszego od podkładu, bardziej rozświetlającego, bardziej nawilżającego. Dostępnych jest cztery odcienie, sto pięćdziesiąt Rose Vanilla, sto sześćdziesiąt Vanilla, później jest dwieście dziesięć Golden Beige i czterysta Natural Beige. Zobaczmy, co obiecuje producent. Rimmel Kind and Free to seria w stu procentach wegańskich kosmetyków bazujących na specjalnie wyselekcjonowanych naturalnych składnikach. Każdy posiada przejrzysty skład i zawiera minimum siedemdziesiąt procent składników pochodzenia naturalnego. Kosmetyki cechują się niezwykłą skutecznością, jednocześnie są bardzo trwałe, wydajne, jak również bezpieczne dla skóry, nie zawierają olejów mineralnych i substancji zapachowych. Mogą być stosowane przez osoby o wrażliwej cerze. Opakowania produktów zostały wykonane z materiałów pochodzących z recyklingu, ponadto kosmetyki nie zawierają składników pochodzenia zwierzęcego i nie były testowane na zwierzętach. A, a jednak producent mówi, że jest to podkład. Zapewnia efekt perfekcyjnie wygładzonej cery, dzięki niemu będziesz wyglądać świeżo, promiennie w każdym świetle i w każdej sytuacji. Kosmetyk wyrównuje kolory cery i pozostawia naturalne wykończenie. Formuła podkładu została wzbogacona kompleksem przeciwutleniaczy z witaminą E, prowitaminą B pięć i aloesem. Składniki te pielęgnują i nawilżają skórę. Podkład do twarzy dzięki odpowiedniej konsystencji lekko się rozprowadza, pokrywając skórę cienką, ale idealnie kryjącą warstwą.
Kosmetyk nie obciąża cery i nie zatyka porów. Dzisiaj nie będzie to moje pierwsze wrażenie, ponieważ ja już sobie od kilku dni testuję ten podkład. Mam nałożony samoopalacz, więc pierwszym moim wyborem był odcień dwieście dziesięć Golden Beige i to jest właśnie tutaj ten pierwszy. Natomiast opalenizna już mi trochę zeszła, więc dzisiaj nałożę sto sześćdziesiąt Vanilla, tak, ale zobaczcie, jakie ma pięknie mokre wykończenie. Producent zaleca, żeby nałożyć go palcami, gąbką lub pędzlem, więc ym, chyba nie mamy innej możliwości. Do dyspozycji mamy właśnie albo palce, albo gąbkę, albo pędzel. Ja sobie rozłożę go na twarzy. Słuchajcie, on naprawdę bardzo ładnie wygląda i ja już po pierwszej aplikacji byłam pod dużym wrażeniem, jak skóra wygląda świetliście i promiennie. Idealnie się wtopił. Idealnie się odcień wtopił. Nałożę sobie taką grubszą warstwę i rozłożę go pędzlem, bo też tak robiłam do tej pory. Właśnie pędzlem. I ja się, słuchajcie, spodziewałam o wiele mniejszego krycia, bo ja kojarzę tinty jako takie naprawdę bardzo lekkie formuły, delikatnie kryjące, a tutaj ta formuła przypomina rzeczywiście bardziej podkład. Aplikacyjnie ten podkład jest bardzo przyjazny, bo on jest właśnie taki szybciutki, on nie pozostawia smug, to jest formuła bardziej przypominająca krem i krycie, jak widzicie, jest naprawdę dość solidne jak na taki właśnie lekki podkład, który ma być tintem i producent jeszcze nas zapewnia, że krycie można budować kolejną warstwą. I tak wygląda jedna warstwa nałożona pędzlem, ale jeżeli wolicie aplikację palcami, to równie dobrze możecie zrobić to właśnie dłońmi, ponieważ on się bardzo poprawnie zachowuje, on nie smuży, nie plami. Testowałam go, tak jak powiedziałam, kilka dni z rzędu i naprawdę jestem pod ym, dość dużym wrażeniem. Jest to podkład, który nie będzie nam zapewniał super długiej trwałości, ponieważ on w założeniu jest takim lekkim, dziennym podkładem. On się wyświeca u mnie na strefie T po kilku godzinach, ale w dalszym ciągu wygląda bardzo przyjaźnie. Skóra nie jest przetłuszczona, ale tak zdrowo świetlista. Ja bym powiedziała, że ta jedna warstwa na dzień mi w zupełności wystarcza, ale dołożę sobie jeszcze cienką kolejną warstwę, tylko tutaj na środkowe partie twarzy. Podkład to była jedyna rzecz, którą testowałam z tej serii, więc kompletnie nie wiem, czego mam się spodziewać po korektorach. Dostępne są dwa odcienie, zero dziesięć i zero dwadzieścia. Um, nie wiem, na który mam się zdecydować. Myślę, że zero dwadzieścia, bo ten zero dziesięć jest naprawdę bardzo, bardzo jasny. Natomiast mam wrażenie, że to nie będą kryjące produkty, raczej dzienne, takie rozświetlające.
Producent opisuje je następująco. Można stosować zarówno na całą twarz, aby uzyskać jednolity kolor cery, na delikatną skórę wokół oczu, by zredukować cienie pod oczami i inne oznaki zmęczenia, jak również punktowo na niedoskonałości. Oprócz właściwości upiększających korektor posiada również właściwości pielęgnacyjne, zapewnia głębokie i długotrwałe nawodnienie cery oraz chroni ją przed ponowną utratą wilgoci. Kosmetyk składa się aż z osiemdziesięciu procent składników pochodzenia naturalnego. W jego składzie znajdziesz między innymi wyciąg z aloesu, który przywraca skórze odpowiedni poziom nawilżenia, działa antyoksydacyjnie, jak również genialnie rozświetla cienie pod oczami, skutecznie je maskując. Lekka konsystencja korektora z łatwością rozprowadza się na skórze. Dodatkowym atutem produktu jest praktyczny aplikator, dzięki któremu aplikacja korektora jest szybka i bezproblemowa. Odcień zero dwadzieścia Light, dobrze mówię? Tak, zero dwadzieścia Light jest odcieniem lekko brzoskwiniowym, bardzo delikatny w konsystencji. No i z tego co widzę, krycie też ma średnie. Ja się trochę boję takich lekkich konsystencji, ponieważ one lubią jednak podkreślać zmarszczki, a z tego co widzę to nie będzie z opisu, z tego co widzę to nie będzie korektor zastygający, tylko właśnie bardziej nawilżający, więc na pewno będę musiała go szybko utrwalić. Gąbka i zobaczymy, co da się z niego wycisnąć. Ok, rozprowadza się super łatwo. To jest właśnie taka kremowa, nawilżająca konsystencja. Krycie rzeczywiście bardzo delikatne, no ale wygląda bardzo świeżo. No rozprowadza się naprawdę jak krem. I nawet mnie nie razi ten lekko brzoskwiniowy odcień. No, to było szybkie. I jeszcze troszkę tylko tutaj w wewnętrznych kącikach. Bardzo, bardzo lekka konsystencja. I znowu um, przyjazna aplikacyjnie, bo zobaczcie, ja po prostu tylko dotykam tą gąbką i korektor już się zblendował, wblendował, wpracował w skórę. Przyciągnę lekko na powieki, ale tutaj nie spodziewam się jakiegoś super przykrycia tych cieni. Dobrze, żeby nie stracić tego pozytywnego wrażenia, bo korektor naprawdę wygląda teraz zacnie, świeżo, lekko i przyjemnie. Przypudruję znanym i lubianym pudrem. Hean, puder pod oczy i szybciutko tutaj zafiksuję ten obszar. Tylko musimy chwycić za puder dość szybko, bo jest to właśnie lekka, nawilżająca formuła i jeżeli jej nie utwardzimy, nie utrwalimy, no to ona ma duże szanse, że pozbiera właśnie się w tych załamaniach.
No, spoko, naprawdę jest nieźle. Dobrze, czas przypudrować tą świetlistość, bo w kolekcji mamy również pudry, które nazywają się dokładnie tak samo, Kind and Free. Jak już wspomniałam, są to pudry, które nie bazują na talku, a na mice, czyli osoby, które mają problemy z zatykającymi się porami, bo bardzo często to właśnie kwestia pudru stanowi problem, mogą być zainteresowane tego typu rozwiązaniem. Ja powiem szczerze, nie jestem fanką pudrów prasowanych. One lubią na takich właśnie lekkich, nawilżających podkładach, które pozostawiają taką tłustą warstwę, wyglądać ciężko. Mamy dwa odcienie, zero dwadzieścia Light i odcień uniwersalny, czyli transparentny, który w teorii nie będzie pozostawiał koloru. Zobaczmy, co pisze producent. Prasowany puder z linii Kind and Free absorbuje nadmiar sebum i redukuje nadmierne błyszczenie się cery, nadając jej piękne, matowe wykończenie. Kosmetyk zawiera aż dziewięćdziesiąt cztery procent składniki pochodzenia naturalnego. W jego składzie znajdziemy nasiona tapioki oraz ekstrakt z aloesu. Składniki te pielęgnują skórę, działają kojąco i nawilżająco. Z łatwością rozprowadza się po skórze, a jego aplikacja jest szybka i przyjemna. Kosmetyk zamknięty jest w wygodnym, kompaktowym opakowaniu, które bez problemu zmieści się w każdej kosmetyczce. Jakby standardowy opis pudru. No dobrze, nic tutaj się więcej nie dowiedziałam, oprócz tego, że dziewięćdziesiąt cztery procent składników to składniki pochodzenia naturalnego. No dobra, ja się zdecyduję na odcień transparentny, ponieważ ten odcień zero dwadzieścia Light yy, wygląda na dość opalony i boję się, że jak wiecie, przykleję sobie pigment do tak błyszczącego podkładu, to po prostu zostanie mi plama, więc wolę nie ryzykować i ta wersja jest bardziej bezpieczna. Czy bieli? Może odrobinę. Mhm, odrobinę, ale zobaczymy. Może za chwilę ten efekt zniknie. Zobaczcie, jak świetlistość od razu znika. No, może nie będzie tak źle. Przypudruję sobie jeszcze tutaj strefę, gdzie będę nakładała bronzer, żeby zanadto mi się nie przykleił do tej tłustej warstewki podkładu. Dobra, teraz szybko wykończę sobie makijaż twarzy i przejdziemy do palet. Pobawimy się trochę cieniami. Nie nałożyłam jeszcze rozświetlacza, ale zobaczcie, jak podkład utrzymał swoją świetlistość. I takie wykończenie mi w zupełności wystarczy na dzień. Jest naprawdę bardzo świeżo, bardzo promiennie, ale sprawdźmy sobie mm, palety cieni. Paletki wyglądają następująco. Mamy tutaj odcień zero jeden, zero dwa i zero trzy. Co ciekawe, każda z tych paletek e, posiada w sobie odcień jasnego beżu, który się zawsze przydaje, więc to naprawdę są takie dość przemyślane e, ruchy ze strony Bourjois. Kolorystyka jest naprawdę bardzo bezpieczna. Ta, wydaje mi się, paletka jest najbardziej wieczorowa. Ja postawię dzisiaj na tą środkową, czyli jest to odcień zero jeden Intense Look, a to dlatego, że ma chłodny odcień brązu, jest matowy beż um, i możemy sobie czymś Rozświetlić jeszcze powiekę, ponieważ mamy tutaj, oj, ponieważ mamy tutaj um, taki rozświetlający odcień złota. Chociaż, um, no nie wiem, to rozświetlenie takie jest bardzo delikatne i subtelne. Zobaczymy. Odrobina tylko korektora z Rimmla Multitasker, po to, żeby wyrównać jednak ten kolor skóry na powiekach, bo um, ten sobie nie dał rady. Ja kojarzę jakość cieni Bourjois jako taką e, drogeryjno-dzienną. Tutaj pigmentacja nigdy nie powalała, ona była taka bezpieczna właśnie na dzień do pracy, więc mam wrażenie, że z tą paletką będzie podobnie. Zobaczymy jak ze swatchami. No, nawet nieźle. Ten ciemny brąz. Swatchuje się średnio, na palcu zostaje dużo więcej. Bordo, takie ciemniejsze, znowu na palcu ładnie. O, i na dłoni też całkiem. Drugie bordo, ok. Spoko, ten brąz jakoś tak słabo wyszedł. Matowy beż najpierw na załamaniu powieki. No, tak jak myślałam, pigmentacja bardzo bezpieczna. Bardziej precyzyjny pędzelek i zobaczymy, co z tym brązem uda nam się zdziałać. Ładnie się blenduje. Poprawny. No, nie było problemu, żeby rozblendować to. Bardzo ładnie się zachował ten cień. Bezpieczny, tak bym go określiła. Ładny odcień, chłodny. Naprawdę dość przyjemnie się blendują. Pędzelek to Hulu P sześćdziesiąt sześć i to jest też bardzo przyjemny pędzelek właśnie do blendowania. Ten sam pędzelek, ta sama paletka i wezmę tutaj to bordo. Chociaż teraz tak patrzę, że te odcienie tutaj w paletce zero trzy Cute Look wyglądają też bardzo przyzwoicie, bo tutaj mamy mm, fajny, taki chłodny, jasny fiolet. To jest też bardzo ładny, taki przyjazny odcień dzienny, więc ta paletka też może wyglądać bardzo ciekawie, interesująco na dzień, no ale już pojedźmy sobie z tą odrobinkę, bo chciałabym tylko zobaczyć, jak ten kolor tutaj się przyczepi. A przyczepia się całkiem nieźle. Na razie nie mam zastrzeżeń. Jest przyzwoicie. Zrobiłam to wszystko jednym pędzlem, a błyski przykleję palcem, więc to naprawdę będzie ekspresowy makijaż. Dobrze, sprawdźmy co z błyskami, chociaż tutaj nie spodziewam się, tak jak już wcześniej widziałyśmy, porywającego blasku. Tutaj to bordo może trochę mocniej, ale to złoto słabiutko. Najpierw bordo.
No i bardzo ładnie wchodzi. Zadziwiająco dobrze bym powiedziała nawet. Dobrze, sprawdźmy, na ile uda mi się rozświetlić wewnętrzny kącik tym złotkiem. No, najsłabszy chyba z tych wszystkich odcieni. Bardzo, bardzo delikatny. No, jakoś sobie poradził, ale musiałam go tutaj sporo naładować. Koniec końców nie jest źle. A teraz jeszcze odrobina tego brązu, który nakładałam w zewnętrznym kąciku na dolną powiekę i łączę z górą. Moi drodzy, makijaż skończony, więc podsumujmy sobie szybciutko nową linię Kind and Free od Rimmla i jeżeli chodzi o podkład, no właśnie, no bo jest to podkład, to nie jest tint. Ja tinty zupełnie inaczej kojarzę. One są takie lekkie, wodniste, o bardzo delikatnym kryciu, a tutaj krycie mamy no dość solidne. On sobie poradził praktycznie z wszystkimi moimi niedoskonałościami. Skóry suche powinny być zadowolone z tego podkładu, skóry tłuste mogą nie dźwignąć, skóry mieszane dość solidnie pudrować. On się wyświeca właśnie na mojej mieszanej skórze po kilku godzinach, nie zastyga. To jest ważne, ten podkład nie zastyga, ale wygląda świetliście, wygląda promiennie, skóra wygląda na taką wypoczętą i promienną, więc jako taki szybki podkład do pobiegania. Jeżeli nie szukacie super trwałości, a właśnie wyrównania kolorytu skóry i takiej um, rozświetlonej skóry, no to może być coś dla Was. Nie jest też drogi, bo on kosztuje na promocji około dwadzieścia złotych, więc to jest dodatkowy jego plus. Jeżeli chodzi o puder, to tutaj mam kilka zastrzeżeń, bo ja używałam odcienia transparentnego i znowu, słuchajcie, no to nie jest do końca transparentny, on bieli i przykleja się właśnie do tej takiej tłustej warstewki, który, którą nam pozostawia podkład i nieco wybiela skórę. Ja to na pewno zauważyłam na strefie T. Um, I też to, co jest bardzo charakterystyczne właśnie dla pudrów w kamieniu, pozostawia właśnie taką widoczną warstewkę. No nie nazwałabym to jeszcze ciastkowaniem się, ale już coś na granicy. Jeśli miałabym podsumować korektor i porównać go do tego ostatniego z Rimmela Multitasker, to jest to zupełnie inna bajka, to jest zupełnie inna historia. To jest lekka formuła, bardziej wodnista, o wiele mniej kryjąca, um, nawilżająca nawet bym powiedziała, bo ona absolutnie nie ściągnęła um, mi okolicy pod okiem, nie widzę żadnej skorupy, nie pogromadził mi się też w zmarszczkach, ale to tylko dlatego, że go dość mocno przypudrowałam, więc, więc jeżeli nie macie mocnych zasinień pod oczami albo macie bardzo przesuszoną skórę, no to mogłaby być to propozycja dla Was. On wygląda lekko, świeżo, ale trzeba go pudrować. Ostatni produkt to paleta cieni z Bourjois i ja miałam odcień zero jeden Intense Look i on się właśnie znalazł u mnie na powiekach. No nie jest to paleta profesjonalna, na pewno nie jest to paleta profesjonalna, bardziej dzienna, spokojna, wyważona. Pigmentacja nie powala, ale jak widzicie widoczna jest dość mocno na powiekach.
Niewątpliwie zaletą jest łatwość blendowania się. Nic nie plamiło, nic nie smużyło, bardzo ładnie się to nakładało, tak masełkowo bym powiedziała. Jedynie co miałam problem, to z tym świetlistym odcieniem złota. No to jego rzeczywiście musiałam wygrzebywać. Więc jeżeli szukacie takiej dziennej, bezpiecznej palety, to, no to ta mi się dość, dość dobrze sprawdziła. I kochani, na dzisiaj to już wszystko. Łatwy, szybki, prosty, ekspresowy makijaż dzienny nowościami z drogerii. Jeżeli któryś z tych kosmetyków wpadł Wam w oko, jeżeli coś um, zwróciło Waszą uwagę, to rozwincie opis, tam będą wszystkie linki, nawet te kosmetyki, których dzisiaj Wam nie pokazałam, tak jak tusz do rzęs czy pomadka. Staram się umieszczać linki, żeby było Wam wszystko łatwo um, znaleźć. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, jeżeli zostawicie po sobie subskrypcję oraz czekam na wszystkie komentarze. A dzisiaj się już z Wami żegnam i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaki. Pa!